No siema, witam. W ostatnim odcinkiem pisaliście, żebym zagrał w jakiś gumi giga mecz, żebym kupił bonus, prosicie o to. Tutaj kolega pisze, żebym zagrał w Buffalo Blitz Cash Collect. Postaram się zagrać Buffalo Blitza w następnym odcinku, o ile się uda. A w tym, w następnym, następnym, póki co stwierdziłem, że spróbuję szczęścia kolejny raz w Jackpot Bellsach. Kolejny raz w Jackpot Bellsach. Dokładnie. Po dwa złote, tak jak wcześniej. Ostatnio robiłem podliczanie. Jestem dwieście złotych na plus z całej wpłaty, z całych wszystkich odcinków. Także stwierdziłem, a co mi tam, zaryzykuję stówkę i spróbuję. Skoro ostatnio się udało, możliwe, że teraz też się uda. Nie powinno być w tym większego problemu, tak mi się wydaje. Może piątka wleci. Byłby niezły odcinek, gdyby piąteczka wleciała. Albo ściana siódemek. Spróbujemy. Tak. Jeśli się uda, to dam wszystko mamie. osiem złotych. No, trzeba rozgrzać maszynkę trochę. Jeszcze osiemdziesiąt dwa złote. osiemdziesiąt groszy. Nieźle. Tak. Następny odcinek będzie z jednej gry, a trzeci będzie z kolejnej. Stówę jestem generalnie na plus, jeśli to stracę, więc nie jest źle. W zasadzie jestem dwieście na plus. Stwierdziłem, a co tam. Sprawdzimy szczęście na Jackpot Bellsach kolejny raz. Nawet całkiem dużo ludzi to zobaczyło. Stwierdziłem, a czemu nie, nagram jeszcze raz. Hmm. Muszę się dobrze tu te symbole obrócić na moją, na moją korzyść.
Generalnie nie polecam nikomu grania i nie namawiam do hazardu. Robię to po prostu za was, żebyście wy nie musieli. Ja pokręcę, wy zobaczcie, czy się w ogóle opłaca. Póki co jestem siedemdziesiąt złotych na minus, tak. Może jeszcze to odbiję, ale no jest ciężko, tak. Z pięćdziesiąt obrotów tylko, nie, za to jest sto złotych. Nie jest wcale dużo. Cały czas liczę na jakąś dużą wygraną jeszcze. Tu ósemka, tu ósemka, tu szesnaście. No i tak. dwadzieścia cztery złote. Zbliżamy się ku końcowi mojego salda, tak. Hmm.
Jeszcze coś dorzucę na pogranie. O kurde. Ściana wisienek. Ostatnio była ściana cytrynek. Teraz też by mogło coś być. Dycha. Ach, normalnie aż miły widok, jak się widzi takie cztery symbole. Mm. Coś niesamowitego. Takie siódemki. Jeszcze szesnaście. Może coś się uda. Mm, mm, mm. Co bym musiał zrobić, żeby to weszło? Nic. Aj. No i niestety. I niestety dopisujemy siedemset dziewięć i do wypłaty sto dwa. Jestem sto dwa złote na plus. Dokładnie. No i tyle. W zasadzie ostatnio wygrałem dziewięćdziesiąt, czyli w zasadzie tak jakby tamtej gry nie było. No trudno, może w następnym odcinku, jak zagram ten wasz slot, coś się uda, może wejdzie ze stówka dwie, trzy, cztery. Raczej nie liczę na nic więcej. W następnym odcinku będzie tak jak powiedziałem. Buffalo Blitz, Cash Collect. Nie, pierwszy będzie Gumik, Giga Match Bonusik, nie wiem, zweryfikuję to jeszcze. No i tyle. Zachęcam do oglądania. Piszcie coś w komentarzach ciekawego. Cześć.